Hej, witam serdecznie, znowu w Fall of the Samurai z Wojtasem
Witajcie i Luizą.
Hejo.
i Stalkerem siedzącym cicho. Dobra.
No, <laughs> jak
Jakiś dźwięk był.
Jakiś dźwięk był.
był?
Był jakiś dźwięk.
Jak się śledzi takie stworzonka nocne afrykańskie. Cii, cii, widzisz, ruszył się. Rób zdjęcie. Kurwa, pokrywkę zostawiłem nałożoną. Jak się do National Geographic zatrudnili?
<laughs> Dobra, miałeś mieć bitwę.
Tak czy owak, w ostatnim odcinku mówiliśmy o tragediach tegorocznych gospodarczych i w narodzie polskim, jak zresztą co drugi odcinek w gruncie rzeczy. A to jest raz. A dwa, Sara zaczęła mówić jakiś dodatkowy temat. Nie będzie bitwy, bo mi uciekli poza zasięg.
Znaczy ogólnie fascynuje mnie to, jak w Polsce, zarówno od strony obecnego rządu, jak i powiedzmy takiego konserwatywnego społeczeństwa, panuje taki śmieszne, powiedzmy, inne traktowanie różnych sytuacji. To znaczy przykładowo, kiedy na zeszłorocznym Marszu Równości w Lublinie po pierwsze został on blokowany przez w sumie neonazistów, a po drugie ktoś wniósł tam ładunki wybuchowe, to nic się nie stało, wszystko okej. Nikt nic nie wie. A w momencie, kiedy to było bodajże przedwczoraj, to parę osóbek różnych prowadzących peje na Facebooku postanowiło w geście protestu na warszawskich posągach porozwieszać flagi tęczowe wraz z taką wiadomością od siebie.
No.
Oczywiście niczego nie niszcząc, to po prostu było tak przyklejone, że błyskawicznie można odkleić i wszystko jest dalej ok, pięknie, co nie? W każdym razie bez aktu wandalizmu porozwieszali flagi tęczowe po Warszawie. To od razu rząd robi z tego tragedię narodową, wielki wandalizm. Ojeju, atak na Polskę!
Profanację, nie? No.
To koniec!
Co dalej? Jedzenie niemowląt?
<laughs> Coś w tym stylu. Więc
A.
ogólnie dla mnie fascynująca jest ta narracja i zastanawiam się, czy ludzie serio mają tak, znaczy rząd podejrzewam o to, że robi to pod publikę, aczkolwiek Zastanawiam się, czy zwykli ludzie, którzy też taką narrację prowadzą, są tak ślepi? <laughs> Że tak to ujmę.
Znaczy wiesz, ślepota jest trybem domyślnym, zauważyłem u ludzi. <laughs> Ja już straciłem nadzieję co do właśnie gadania z ludźmi. Inaczej, każdy mówi, że jak społeczeństwo może być takie ślepe, aczkolwiek no, każdy mówi to we własnym kontekście. Jak społeczeństwo może być takie ślepe i nie widzieć tego, co ja, bo
Znaczy, ujmę to tak.
to jest argument pod tytułem, że ktoś może powiedzieć, jak społeczeństwo może być takie ślepie, nie widzą, co te LGBT robią z naszym narodem.
Gdyby... Znaczy, powiem tak. Gdyby te grupki na facebookowe, co nie?
No.
Pomalowały sprayem te posągi, uszkodziły je, zburzyły, cokolwiek, co nie?
No.
No to dla mnie zrozumiałe, że okej, to jest akt wandalizmu, to trzeba potępić. To jest niszczenie z uwagi na to, że te posągi częściowo są stare, częściowo są odbudowane, z tego co się orientuję, no to jest nie tylko akt wandalizmu, ale także niszczenie zabytków polskich.
Mhm.
Więc no oczywiście było do potępienia, co nie? Byłoby. Aczkolwiek no te osoby po prostu w akcie protestu swojego, w demokratycznym kraju możemy protestować, porozwieszały flagi. I tyle. Nic nie zostało uszkodzone.
Mhm.
Podczas gdy strzelam, że gdyby to było, nie wiem... Strzelam, że gdyby te posągi na przykład przedstawiały... Gdyby na przykład było tam na przykład, nie wiem, jeden z posągów, który miałby przedstawiać właśnie na przykład równość, nie? Na przykład jak w postaci bogini właśnie z flagą pływa tęczową, wiesz coś, nie?
Mhm.
To strzelam, że gdyby to było w drugą stronę, to ten pomnik zostałby zburzony.
A, znaczy w sumie taka ciekawostka, była taka sytuacja. Niedawno.
To fajnie.
Ponieważ, znaczy to nie było z pomnikiem, tylko ktoś postanowił, nie wiem, czy to była akcja miasta, czy akcja tego, czy kogoś innego. W każdym razie postanowiono zrobić na słupie wiadukta mural.
No.
Mural, który przedstawiał list jednego z polskich poetów do swojego kochanka. I przedstawili go w formie współczesnej rozmowy na Messengerze, tak to namalowali, co nie?
No.
Chyba w ciągu dnia, dwóch został zamalowany czerwoną farbą.
No więc jakby...
I w komentarzach radocha, że super, że to zniszczyli. <laughs>
Dla mnie to jest straszne trochę, w sensie jakby... Nie rozumiem trochę tego... W sensie ja z mojej perspektywy, nie? I to jak mówię absolutnie szczerze, nie?
Tura, tura, tura.
Jakby nie jestem stricte, bo według mnie obie strony mają swoje błędy i tak dalej. Ale jak to jest, że ta prawa strona jest bardziej radykalna niż lewa?
Znaczy zależy od myślenia.
Znaczy zależy która, ale...
Powiem tak, co częściej słyszycie, że to...
Znaczy
Powiem tak.
prawicowa uważa nie, że nie jest radykalna, że to lewicowa jest radykalna, ale szczerze, jeżeli mogę, kurde, muszę znaleźć i to w komentarzach wrzucić czy coś, post Artura ostatni właśnie, który właśnie trochę parodiował wypowiedź prawicową. Świetnie to odzwierciedlała. Typu, kurde, nie chcę jej przytaczać słownie z pamięci, bo nie powiem większości, a spieprzę, ale tam były na przykład fragmenty, że no nie możemy zbudować normalnie silnej gospodarczo Polski, jeżeli ciągle ją niszczycie, LGBT-owcy. Przy czym musicie pozwolić nam was szykanować, bo mamy wolność słowa. Pozwólcie, bądźcie tolerancyjni, pozwalając nam być nietolerancyjnym. Coś tam cały post był, gdzie każde zdanie w sumie dobrze to parodiowało. Nie chcę całego przytaczać, ale tak gdzieś to wrzucę na pewno. Do Artura Reja Kocza, nie?
Mhm.
No to ja myślę, że to też świetnie podsumowuje, bo mówisz, czemu tylko ta prawicowa musi być skrajna? Problemem jest trochę to, że powstała narracja, według której elita, znaczy elita w cudzysłowie, nowa elita, rząd zapewniają to chamstwo w społeczeństwie, że to, co oni mówią, jest normalne, oni mają rację. Wiecie, o co mi chodzi? Bo to zawsze się działo w społeczeństwie.
No wiem.
To jest raczej kwestia, że przysłowiowa elita, która stała się, właśnie słowo elita się też przez narrację pisową stała czymś negatywnym, ale elity zawsze w społeczeństwie pewnie kreowały pewne standardy i kierunek, w którym powinna pewna norma iść. I jeżeli to dla niektórych jest cenzura burżujstwa czy coś, okej, każdy ma prawo myśleć, na co ma ochotę, ale taka jest prawda, że gdy rząd albo ktoś wyżej postawiony kulturowo i politycznie wskazuje, w co może społeczeństwo robić, przyzwala w pewnym sensie na to, to może w kontrolowany sposób wykorzystać wybuch dynamitu, który leżał w kieszeniach obywateli tak naprawdę. A PiS nie zorganizował bojówek na przykład przeciwko lewicy. Po prostu mówiąc, że prawicy, że wasze myśli i zachowania są normalne, powinniście je pielęgnować i eksponować, tak? Doprowadzili do tego, że społeczeństwo samo właśnie się tak zachowuje w tym momencie. I mam francuską misję.
Mhm. O.
Ladies and gentlemen, we get.
Ej, czekaj, bo to jest w sumie ten, który macie rok?
69.
Ach!
W ogóle tak.
Cesarstwo francuskie jeszcze istnieje.
Tak teraz jeszcze przyszło mi do głowy, bo uświadomiłem sobie, co na pewno pojawi się jako kontrargument na moje słowa.
No.
Mianowicie, że w ostatnim czasie też zostały zniszczone <clears throat> furgonetki, które jeździły z hasłami zrównującymi, które równają ten homoseksualizm z pedofilią. Ogólnie to jest z tym zniszczeniem to jest taka rozbudowana sprawa, ponieważ generalnie zostały zniszczone furgonetki, które z tego co rozumiem były nielegalne, ponieważ już parokrotnie różne sądy po kolei zabraniały im się pojawiać z uwagi na szerzenie nieprawidłowych informacji, a także no, naszczujący charakter tego.
Kurwa. Czy ja mogę na sekundkę?
No.
Bo ja mam tutaj małego zonka. Wiesz, jestem w stanie to pokonać.
O, cześć. Nie wiem, co oni mają.
Głównie piechotę liniową.
Zwykłą czy tą lepszą?
W dwóch zwykłą. No, w większości zwykłą. Jedna armia to jest spam drewnianych dział i Ashigaru.
Stój na moście.
A myślisz?
Tak.
Dobra. No ale ja chciałem iść dalej. A ich jest coraz więcej tylko.
Stój, stój. <laughs> Mnożą się. Znaczy, generalnie ja zrobię taktyczne uderzenie chyba tutaj. Armią.
No, znaczy moja duma byłaby normalnie troszeczkę urażona, że nie przepchnąłem z tamtego frontu, ale kurde, już troszeczkę ta kampania się dłuży, mam takie wrażenie.
Znaczy właśnie, pomagasz wam na Honsiu, czy mogę uderzyć na Kyushu sobie?
Uderz sobie na Kyushu.
Dobra.
Dobra, a wracając do tematu.
Mają tu herbatę! Płyniemy to zdobyć. Hyuga będzie nasza. No mów, przepraszam, sorry.
Nie, nie, znaczy to ty wcześniej mówiłaś. Chciałem kontynuować temat po prostu.
Znaczy, no mówię, że w sumie sprawa z tymi furgonetkami jest dosyć taka, że sobie to były tak nielegalne. Co prawda niszczenia tego specjalnie nie popieram też. Aczkolwiek w momencie, kiedy nikt nie reaguje, żeby sprzątnąć te furgonetki, mimo że zostały zdelegalizowane, to mam takie okej. Fajny kraj.
No.
Ogólnie właśnie mieliśmy... Oj, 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 troszeczkę zapomniałem o tej armii. Dobra, już trudno. Najwyżej mnie zaatakują, to spróbuję uciec albo będę się bronić. Tak czy owak, w czym rzecz? I kontynuując może troszeczkę temat, Luiza chciała pogadać, znaczy niby gadamy już o tym, ale może miała coś innego jeszcze na myśli w tym temacie. 2020 rok.
No.
Takie mam hasło zapisane. To Luiza.
To jest takie, co ja chciałem powiedzieć.
No.
<laughs>
Znaczy najgorszy rok z najlepszymi grami. O, znalazłem, dobra.
A, no. Ogólnie taka mała dygresja, bo ostatnio wyszedł update do Sekiro, nie? I Sekiro jest grą 2019, nie?
No.
I szczerze po graniu w nią jestem w stanie stwierdzić, że 2019 był prawdopodobnie najgorszym rokiem, jeżeli chodzi o gry komputerowe w tej dekadzie. Bo 2020 nie wyobrażam sobie, żeby Sekiro miało tutaj wysokie miejsce. Sorry. Jest mnóstwo albo remake'ów, czy odświeżeń, czy planów w ogóle gier. I proszę, co ostatnio było? Kayone, Among Thieves, Obsidian robi tego swojego survivala, który jest świetny. Rookie wyszedł, pod koniec roku ma wyjść Ultimate Admiral Dreadnought, był kolejny patch do This Land is My Land, zapowiedzieli Shadow of Warrior, znaczy Shadow Warrior 3, Nioh wyszedł, dwójka, Ghost of Tsushima, który bardzo jest teraz chwalony. No, wyobrażacie sobie, żeby Sekiro w tym zestawieniu, bo byłem po nim, bo jestem bardzo oburzona tym, że Sekiro dostało grę roku, sorry. Bo grałem w tę grę i nie sądzę, że jest jakaś wybitna. I właściwie jest to też fabularnie też ma wielkie swoje problemy. I
No.
Luiza teraz nie pamięta, co chciałem powiedzieć.
dobra. Chodzi mi o to, że 2020 jest najgorszym rokiem właśnie jeżeli chodzi o to, jak jest gospodarczy i tak dalej, ale właściwie jeżeli chodzi o gry, to mamy kurwa prawdziwy renesans od 2019.
No. Chociaż tyle.
Znaczy, spodziewałem się dłuższej wypowiedzi.
Znaczy no, myślę, że dużo powiedziałem, jak się do tego ustosunkować.
Ja troszeczkę właśnie...
Znaczy o Sekiro niespecjalnie mogę powiedzieć, bo osobiście pograłem w niego tyle co nic. Aczkolwiek to jest w sumie śmieszne, że w momencie, kiedy ludzie robią co chwilę memy, jakie to <laughs> kolejne gówna spadają na ziemię w 2020, to ironicznie jest też się patrzeć na kolejne duże i fajne gry, które wychodzą, jak choćby chyba w marcu wyszedł Nioh 2? Luiza?
Ale co?
Nioh 2.
No?
Wyszedł Nioh 2, wyszło nowe The Last of Us, które Mimo...
Ale nie chcę nic mówić, ale 2020 to połowa roku jest. Jeszcze dużo może się stać.
Nie zachęcaj. Nie, znaczy tylko kogoś, kto sobie rzuca kością w jakimś Valhalli albo czymś takim.
Debili? <laughs> Dobrze.
<laughs>
A ciekawe, co się stanie, jak wyrzucę kość przez okno. Ale jeżeli chodziłoby o gry, kurde, ja sobie uświadomiłem, że trochę jako tako nie śledziłem tego. Ja śledziłem prezentację PlayStation 5. Mnie Horizon Dawn na tyle zainteresował, że myślałem o tym, żeby obczaić i zagrać sobie jedynkę i od razu może obczaić w przyszłości dwójkę. Jakąś grę wydają, gdzie troszeczkę takie ReZero amerykańskie, jesteś zabójcą na wyspie takiej wykreowanej dosyć ciekawie z balem maskowym wzorowanym na lata 70., gdzie musisz zabić jakiegoś mafioza i ty jak umierasz, to ty wszystko to zapamiętuje ten twój bohater i jest reset. I jest drugi zabójca, inny gracz z tego co chyba zrozumiałem, który próbuje ciebie powstrzymać i przy każdej, nawet jak on ciebie zabija, to cała gra się resetuje i on to wiedząc musi próbować cię jakoś skontrować. Nie ma chyba za dużo gameplayowych szczegółów, to wszystko było fabularnie opisane, nie?
Mhm.
Czy Destroy All Humans remake dostanie. Jestem ciekaw, jak bardzo wiernie oryginałowi będą. Ta gra jest tak wyśmienita, to jest tak komiczne podejście do tematu właśnie wierzeń o ufolutkach na przestrzeni lat 60., 70., 80. tak naprawdę. Jak przylatuje ufoludek taki typowy z promieniem, który wysysa ci mózg przez dupę i robi pranie mózgu, a Amerykańcy przez cały czas myślą, że to komuniści.
Brzmi jak South Park.
To jest po prostu miodne.
Tak, to jest cudowne, nie?
To jest po prostu miodne. Aczkolwiek no myślę, że to jest po prostu odświeżona graficznie stara gra. Jeżeli oni coś tam będą zmieniali, a zrobią, że ten obcy jest czarny czy coś, to tylko będą psuć to tak naprawdę. Znaczy ja nie mam nic do czarnych obcych, żeby nie było, nie? <laughs> Ale no wiecie, o co mi chodzi.
Powinien być niebieski.
Jak zaczną cokolwiek zmieniać.
Powinien...
Cokolwiek będą zmieniać, nie?
Co dalej? W ogóle mam taką refleksję z targami E3, że przez koronawirusa nie zrobili targów E3 i w tym momencie każda korporacja większa licząca się na rynku zrobiła streama ze swoich produkcji w stylu, jakby to miało być na targi E3. Się to wszystko w większości udało i teraz taka refleksja, czy będą następne targi E3, nawet jak koronawirusa już nie będzie? Jeżeli nagle wszyscy się przekonali, że nie potrzebują targów E3, żeby zaprezentować dobrze swoje tytuły?
Znaczy, zacznijmy od tego, że targi E3 było o tyle śmieszne, że większość trailerów pojawiała się przed targami E3.
No dobra, ale jedno stwierdzenie Sary Temer w komentarzach w internecie na przykład, a co innego jak firmy dosłownie zrobiły i się to sprzedało. I teraz tak twórcy, założyciele targów E3, o kurwa, jesteśmy niepotrzebni.
Well, znaczy dla mnie targi E3 były zawsze takie meh, bo znaczy głównie z tego powodu, że na E3 głównie pojawiały się trailery, co nie? Ewentualnie jakiś tam dostęp dla mediów, co nie? Ale czymś, co mnie osobiście bardziej znacznie interesowało od E3, jest Gamescom.
No, też.
Gamescom, gdzie najczęściej są gry do ogrania, gdzie gracze mogą przyjść i sobie zagrać, gdzie zaraz potem na YouTubie lądują te gameplaye z targu, więc można sobie obejrzeć.
Ej, ale tak w ogóle ty krytykowałaś troszeczkę motyw PlayStation, jak kiedyś gadaliśmy o tym, ale ty widziałaś prezentację Xboxa obecną? Co się tam odwaliło w gruncie rzeczy?
Znaczy, o co ci teraz? O które potknięcie dokładnie Microsoftu ci chodzi?
No ten, tak jak mówiłem, że każdy gracz, w sensie firma, organizowała w pewnym sensie własną prezentację streamową. Tak samo prezentowane było PlayStation 5, to też Xbox zorganizował swoje takie targi online, że się tak wyrażę.
No.
A to raz, że kolejne Halo to było pierwsze i jedyne, co ciekawego mogli zaprezentować. Dwa, jak przedstawiali gameplay, to mieli spadki FPS-ów.
Nie, przepraszam bardzo. Ciekawe na prezentacji Microsoftu był nowy survival od Obsidianu. To było po to, po co ja odpaliłem tą prezentację w ogóle, by zobaczyć gameplay od Obsidianu.
No okej, znaczy mnie to aż tak, okej, może teraz wyjdę dla fanboyów Obsidianu trochę chamsko, ale jakoś wybitnie mnie to nie interesowało w gruncie rzeczy.
Znaczy, dla mnie ten survival nowy jest cudny i ja chcę to <laughs> zagrać dla samej oprawy.
Dobra, <laughs> no okej.
I dla samego pomysłu, jaki mieli, żeby zrobić gameplay.
Ja sobie tu macie. Czy ja jestem w stanie was rozbić? Teoretycznie mógłbym być w stanie. Jeżeli fajnie kawalerią bym pojechał. No, ale tak czy owak, w czym rzecz jeszcze? No, to jeżeli chodziłoby o tym, że jaki beznadziejny jest rok 2020, to my gadaliśmy przez ostatni odcinek, ale jeżeli chodziłoby o gry. Ja troszeczkę...
Czekaj, czekaj, już Ghost of Tsushima, kolejna gra, która wygląda fajnie,
O, tak.
pomijając to, że nie wiem, dlaczego oni zrobili Sengoku Jidai, ale próbowali nie zrobić Sengoku Jidai, więc przenieśli start date, ale nie przenosząc niczego innego, tak więc mamy Sengoku Jidai, ale w 300 lat wcześniej.
Ale w jakim sensie stwierdzasz, że to jest nadal Sengoku Jidai? Był od strony ubioru, technologii, nie wiem.
Widziałeś tych samurajów?
Znaczy ja się nie znam na historii, ja nie wiem, nie rozróżniam samurajów z 1200 a z 1500 roku.
O, przyszli ci wpierdolić. Chcesz to rozgrywać, czy kliknąć automat?
Kliknij automat.
Tylko ja prowadzę takie przegrane bitwy. <laughs>
Nie chce mi się, czeka armia obok, żeby to odbić od razu.
Okej.
No to jest cios niby, a nie, w sumie więcej zarabiam teraz. <laughs>
Wracając. Znaczy, generalnie Luiza teraz poprawia mi, jeśli coś palnę.
No.
Akcja gry jest osadzona jeszcze przed pojawieniem się katany taką, jaką w tej najpopularniejszej formie.
Tak. Jest przed pojawieniem się ogólnie tych zbroi słynnych. Ogólnie przed całą tą wielką zmianą w wojskowości japońskiej.
Mieli inne zbroje, inne hełmy, inne wszystko.
Inne wszystko.
Znaczy ogólnie parę elementów z tamtego okresu się przewija, choćby są te typowe naramienniki, które wyglądają jak małe tarcze.
No.
To się przewija na tych materiałach, ale w większości mają ekwipunek z epoki Sengoku. Nawet wiersze, które bohater może pisać w takiej formie, powstały później. <laughs> Więc dla mnie, pomijając to, że gra gameplayowo mi się podoba i wygląda fajnie i chcę w nią zagrać, to jednak uważam, że jak już koniecznie chcieli zrobić Sengoku, to mogli zrobić po prostu Sengoku. <laughs> A nie udawać, że nie robią Sengoku, tylko robią co innego. A w ogóle fun fact, ponieważ jest to, robiło to chyba amerykańskie studio, nie jestem pewny, zaraz sprawdzę. Dajcie moment. Niech sobie chociaż gra, a ja wbiję na grę online, żeby sprawdzić, skąd jest to studio. Oni robili Infamousa, z tego co pamiętam też. <clears throat> Producent.
Tak, oni robili Infamous serię. W każdym razie jest to studio amerykańskie z siedzibą w Bowulwe w stanie Waszyngton. Nie umiem czytać. <clears throat> W każdym razie fun fact. Z uwagi na to, że jest to, znaczy najprawdopodobniej z uwagi na to, że robią to Amerykanie, to japońscy konsultanci odradzili im używanie postaci historycznych. I przez to nie ma postaci historycznej w tej grze. Jesteś Wojcieszek?
Jestem, jestem. Myślę, jakie mam szanse wygrania tego.
Ty się oblegaj.
Co, ten?
Tak.
Nie, ja zaatakowałem armię.
Gdzie ty kogo zaatakowałaś?
Nie, ja jestem w Kai, obok ciebie. Tam cię, gdzie ciągle męczą. Ja zgromadziłem jakieś, skleciłem siły, żeby ci pomóc tam.
A, to nie widzę, co oni mają.
Wiesz co, cofnę może. Tak. Zaczekam na armaty. Ja właśnie najwyżej Obama zajmie to. Jak zwykle zresztą. Zobaczył ropę i od razu. No dobra. Ja coś czuję, że w dzisiejszym <laughs> spotkaniu żadnej bitwy nie zrobię. Jak tak dalej pójdzie.
So sad.
Dałabyś mi 70 sztuk złota?
No mogę.
Dobra.
Masz pieniądze.
Dzięki. Dzięki. Na kieszonkowe sobie dziwkę kupię. Czytaj gejszę. To jest masakra, jak poprzez to ostrzeliwanie okrętami zadowolenie mogą zbić.
Ja teraz na najwyższych podatkach, więc wszędzie mi się ludzie buntują.
Tak?
Tak.
Dobra, tak czy owak, kliknę turę i pytanie, czy kontynuujemy odcinek, czy gadamy jeszcze o tych grach w 2020. Ja myślę, że Luiza ma na oku z 50 tytułów, dlatego przytoczyła ten temat tak naprawdę.
Znaczy nie, bo Luiza chciała tylko powiedzieć, że się jara obecnymi grami, ale nie sprecyzowała.
Znaczy ja jestem zawiedziony troszeczkę The Outer Worlds, którą było grą, którą się najbardziej jarałem ostatnimi czasy i nie za bardzo troszeczkę chęci mi do tego minęły, bo The Outer Worlds nie było dla mnie No, było średnie w gruncie rzeczy do mnie The Outer Worlds Obsidianu. I słyszałem o tej grze Obsidianu w uniwersum Pillars of Eternity. Jestem ciekaw, jakim wyjdzie fantasy RPG z pierwszej osoby. No ale to jest raczej ciekawość niż zaczekanie.
Ogólnie powiem ci, że zajebiście dobrze wychodzi ten survival, bo ostatnio jest ten, pierwszy, ale te early accessy już są, nie?
No.
Poza tym, że gra się, jeżeli chodzi o techniczne sprawy, to jest zajebista.
Okej. To jednak nie zmienia faktu, że nadal nie mam jakichś mocno wyczekiwanych rzeczy. Darkest Dungeon 2 bym oczekiwał, gdyby nie to, że im idzie tak podobno jak krew z nosa ta produkcja, że nie wiem.
Za 2 tygodnie Horizon Zero Dawn na PC-ty.
Co?
Horizon Zero Dawn na PC-ty.
Przejdzie na PC? Okej.
Już, znaczy będzie za 2 tygodnie.
A, okej.
No. To jak nie masz na co czekać, to już masz. <laughs>
Okej, dobrze. <laughs> Znaczy nie to, że ja będę się ślinił teraz do tego. W ogóle podobno postać tej głównej bohaterki wyszła ciekawie, tylko że zjebali mimikę twarzy. W sensie, że drewnianie postacie się poruszają, jeżeli chodziłoby o dialogi. Strasznie. No.
A nie wiem.
A nie wiem, no. Coś temat się nie klei.
Nie wiem.
Dobra, przejdźmy może... Albo może nie przechodźmy do następnego tematu, bo mamy 29 minut. Kończymy odcinek?
To kończmy. Kończmy.
Dobra, kończymy temat i odcinek, a w kolejnym zaczniemy coś, na co Luiza będzie przez 15 minut napierdalać najprawdopodobniej, ale to już się dowiecie w następnym epizodzie.
HD Daddy.
<laughs> Trzymajcie się ciepło i bye bye.
Pa, pa.